Cześć, ja jestem Kas, razem ze mną jest i gramy w kolejny odcinek Dreamscape 2 Nightmare's Heir, chyba Hail, jakoś tak to się chyba nazywało.
Bloomies?
Zaczynamy w miejscu, w którym skończyliśmy po odblokowaniu nowej lokacji, gdzie jest nowy chest. To jest, o, tam było oko. Oko i nosa.
Wiem, wiem.
Eye of the Beholder, 1 z 1, czyli mamy wszystkie. Na razie zdobywamy wszystkie, tak jak powiedziałem. Używaj wszystkich chestów. A, bo jeszcze jeden musimy...
My mamy jednego.
To podnieś go, już tu jest.
Jednego się nie da podnieść.
No okej, czyli musimy jeszcze jednego znaleźć. To a możemy, no wyjdź i zobacz, czy możemy iść... A, nie możemy iść dalej nawet. Czyli musimy gdzieś znaleźć ostatni...
Do czego jest to?
Fin part. To ja wejdź do buta, nie? Znaczy do buta, do telewizora z buta, nie? Bo wiesz, jak coś nie działa, to piąchopiryna. Tutaj widać, że z buta może i wsadź, nie? Nie no, nie nożyczki.
Chyba nie zadziałało.
Mi jak telewizor nie działa, to go z buta biorę i działa.
Tylko proszę nie ten nasz.
No tu, a tu może butem, albo nożyczki połóż, bo może pójdzie przewodzenie po nich.
Tak. A tu te nożyczki.
No.
O, właśnie.
Jest ostatni. To lecimy grać w szachy.
Dobrze.
To będzie długa gra. A, masz ustawić po prostu. No to królowa jest chyba tu.
A, żeby zaświeciły wszystkie te.
Nie, bo nie ustawisz tak.
No jak nie?
No nie. Teraz tak, zobacz, co jest z wieżą. Postaw gdzieś, no. To jest To są same królowe.
Mówiłam ci.
Wiesz, jakbyś nie poustawiała, to poodpalasz. A, możesz je stawiać tylko w miejscu, gdzie nie jest zaświecone.
Myślisz?
Tak. Nie, tą przestaw tu, obok. No. Teraz tą tu i tą tu. Oko. I oko.
A, nie lubię tego. Patrz, razy dwa się cofnęłam. O.
I tu jest oko. No, i tu jest oko.
A teraz je wyjmij. No, usuń to. No. O, widzisz?
Dobra.
Ekwipunek przeszkadza.
Mamy dwa przejścia.
Ale to będziesz...
Trzy.
No do przodu możesz iść w prawo i w lewo, to masz informację, tylko że pewnie mosty są popsute. I won't be able. I can't fly.
Czyli lecimy do przodu.
No to zbieraj. No to jest ten, to pewnie coś trzeba będzie dorzucić. Na razie nie mamy nic. O, Eye of Beholder. Ile? Dwa, to nawet nie musiałem szukać. Tu masz ten.
O, do kabelków.
A coś takiego mieliśmy.
Dlaczego nie mogę tego wziąć?
Musisz najpierw kij znaleźć. To jest głupie, bo ja bym to podniósł i po prostu gdzieś bym znalazł kij i tyle. Something really seems to be missing here. Musimy znaleźć jeszcze ringi tutaj.
Mhm.
I zrobimy sobie wojnę smoków.
Wojna.
Tu gdzieś będziesz wychodzić.
Okay. Trochę kiepskie, powiem ci, to jest.
O. Okej. Weź jeszcze raz na skafander i potnij to kluczem. Może możesz. To są cęgi? Nie, nie możesz. No to możesz wyjść stąd co najwyżej.
It missing something. Może wiaderka.
<laughs> Na głowę.
<laughs>
Taki dzwon. Schodziło się kiedyś w takich dzwonach pod wodę. No dobra, no.
Oj.
Cofamy. Jeszcze, tu raczej nie ma za bardzo nic.
To są jakieś... A, to są... Bo to tam zbliżamy.
To są tam, gdzie masz tak.
Dobra, okej.
Gdzie masz wsadzić ogień i lód. Kable się rozłączyły. Nie, myślałem. I potnij to. Dobra. Łańcuch przy łódce.
Okej, a może tu jeszcze coś? Nie, dobra.
W prawo.
Łańcuch przy łódce.
Tak.
A, ten. O, mamusiu.
You did decide to try to save Tim, but does he deserve to be rescued? Just look at him, at this spineless creature. Now he'll become my successor and we'll annihilate Laura together. I will rule the world of dreams, and Tim will be a servant to me. When Tim will be mine, no one will be able to stop me. <laughs>
O cię pan.
No okej.
Się teraz pojawił ten wir.
Okay. Przetnij. I wiesz co? Spróbuj zabrać stąd kulę. A nie możesz.
Już nie mogę.
Wsiadaj do łódki i płyniemy do wir. Ja bym płynął.
Haha.
Klewa. O, jest ring i jest butelka.
O, mamy jednego ringa.
Nie przepłyniemy.
Jedziemy.
Tu jest beholder. Wiesz co? Nie możemy chyba płynąć. Tak mi się wydaje. Musimy się pozbyć wiru, a do tego potrzebujemy sfir, które gdzieś tam poznikały.
Zostawiliśmy je.
O, bo...
Tam.
Gdzie? Bo trzeba było ich tam użyć.
No. O.
A weź tutaj na kwiatek i tą butelkę użyj. I pyk. I ogień. Jeszcze A, cofaj się teraz. Tam do tego pilara. I wsadzimy ogień i pewnie jedno przejście się otworzy.
Właśnie to.
No do przodu. I z prawej, no. Pyk. A jak? No to I believe I can fly. Do dziecięcych lat? Oko jest na środku. 4 oka. Tu będzie klucz potrzebny. Nie, już nic nie ma. Kitting Needle to są do... No podniosłeś to, jak to możesz oddać?
No może mogłam coś wydziergać.
Nie. Można wejść dalej.
Help me! I can't get free! Please! This cat will kill me!
Jakbym miał to zrobić, to już by to zrobił. On chce się pobawić. Dźgnij go tymi. Nie.
Rzucić butem, mówisz? Nie, on będzie gadał po prostu, żeby go uwolnić.
Szczerze mówiąc, to nic innego tutaj nie ma.
Ja tu nawet oczu nie widzę. Tu jeszcze coś jest.
Mogą być na następnej. O, mamy ringa.
Amulet.
Co tu jest? It doesn't control, but it doesn't maybe there are any batteries inside, okay.
Remote. No właśnie, czyli musimy znaleźć baterię. Wtedy ciuchcia pewnie ruszy. Oko. Tu też są cztery oka, tu jest jedno oko. Ale pochowali dobrze. Czy widzisz gdzieś jakieś światełko? Coś tu miga, coś. Okej. Nie? Szufladę otwieraj. O! Szukamy, okej. Pencil.
A, dobra. <laughs>
Nie, tu jest termometr, ale to nie. Kompas. Kompas jest tu.
Wiesz, że nic nie działa?
A powinien działać, że to jest kompas. To tu jest nóż. Działa, okej. Eraser. Film. Termometr jest tutaj.
Już, no, a wcześniej na niego kliknęłam i się nie dało.
Film, pencil i kompas. Pencil leży obok.
A co z tym kompasem? Wydaje mi się, że to jest.
No mi też się wydaje. A zamknij szufladę. I teraz? Nie. Kardiogram. No dobra, a może drugą szufladę? Możesz. Tu balon. No na środku ten sflaczały. Tuba. To może być ten list, co jest na środeczku. Nie.
Nie.
Okej, bolts.
Push pin to...
Bateria.
O. Może ją dostaniemy później. Jeszcze film.
Pendant. Pendant to jest taki naszyjnik czy coś takiego, nie? Jak zamkniesz, to będzie pendant odsunięty? Tak, to jest pendant. Otwórz dolny. I tu musi być kompas i film.
Film mamy.
Jeszcze kompas.
To. A, masz, okej. Okay. Not inflated balloon. O, można go napompować i przebić tymi igłą do dziergania.
Nadmucha.
Nie, tu będzie potrzebny śrubokręt.
One się ruszają.
No, bo pewnie tam gdzieś coś jest pod nimi. No dobra, możemy jeszcze wejść na górę. Do kuchni można wejść?
Tak.
Można.
Kuchnia?
No. Oko. Zgarnij, no podnieś to oko. Zgarnij rękawiczkę. Jedna z dwóch.
Help! Help me!
There's Laura. She's also tiny. Okej. No to już chyba nie za wiele. To idziemy na górę teraz. Dawaj. Tesla, o jaka bateria. O, tą baterię to myślę, że jakbyśmy wsadzili do tego pilota, to przez miesiąc by działała oko.
Przez miesiąc? Tylko przez miesiąc myślisz?
Myślę, że tak, bo byśmy się bawili tym cały czas. 1 z 4. 2 z 4, 3. Chowają to wszystko. Dobra, mamy drugą rękawiczkę, to będziemy mogli się dotknąć elektryki. A tu już wychodzimy. Podejrzewam, że musimy ją po prostu pomniejszyć. To pewnie jest jakiś promień zmniejszający. Tylko elektryka sprawia albo coś.
Łocie, panie.
Psujemy. No to jest... Not even an... Dobra. Podnieś ten klucz. I tu będzie to potrzebne, takie trzy medaliony. Trzy przyciski, trzy medaliony. Mamy jeden, więc musimy znaleźć jeszcze dwa. I wtedy będziemy sobie odpalać kontrolę.
Okej.
A tu? Nie. To... Nie? Rękawiczki? Rękawiczunie! I screwdriver mamy. O, i mamy baterię. Dobra, jedna z dwóch. Z prawej jeszcze coś ewentualnie? Nie. A tu powinno być jeszcze jedno oko w takim razie. Albo tu, albo na przybliżeniu na tym.
No, a jeszcze pokrętełko znalazła. Tu też coś będzie. Do tego jest w kratce wentylacyjnej.
Mhm.
Było coś takiego. A przybliż jeszcze na stół. No, tutaj. To nie.
Jednej lampy znowu potrzebujemy.
Okej, no to będziemy szukać. Dobra, no to cofamy. O, znalazłem. A tak myślałem, że tu coś może być, ale mówię sobie, nie, tak obvious by nie schowali. Tak miało być.
Czyli wracamy?
Tak, teraz już tak. A, i tutaj. Tu, no i screwdriver. Będziemy odkręcać. Okej, no, klik. I don't know what pie is for, but it's missing a whale. No to tu masz. No. Podnieś balona. O, dobra, mamy wszystkie oka. Cofamy. Balonem w kota.
Aha. A to jeszcze nic nie możemy zrobić?
Nie, jak znajdziemy młotek, to w nią rzucimy.
Mhm.
<laughs> Dawaj. Cofamy?
Czekaj.
No.
Tylko nie jest to do tego.
Do czego?
Kilofa. Tylko nie możemy tego podnieść.
No bo jesteśmy berbeciami.
A, pewnie lampą musimy się powiększyć.
No. Więc dawaj.
Znaczy jak znajdziemy lampę, to musimy się powiększyć.
Kot i balon.
Myślisz?
A jak? I teraz te igły. Bateria. Okej. Możemy teraz sobie ogarnąć joystick. Zobacz, co to. Door handle. Uchwyt do drzwi. Mnie nie było gdzieś?
Trzeba tam coś podnieść.
Crowbar, coś takiego może. Chociaż no tą klamką można było to podnieść na upartego. Na tym był. O no. Na fotelu.
Oko, które? Drugie z czterech.
Że locked?
Tak.
Bo nie doczytałam.
Tak, że niby locked, ale nie można...
No to po co mi ta klamka była jak locked?
Nie wiem. Żeby użyć.
Co za kupole, no. Czyli idziemy stąd.
Tak.
Może tym kluczem można podważyć?
No, ja bym spróbował. Jak nie to, to zawsze można go w głowę. Jeszcze mysz podnosi. Dobra. To ten kot gdzieś przeszedł. I tej myszy się użyje, żeby kota ściągnąć. No, użyj myszy. To ten gremlin.
No jaki wstydziech.
A coś zostawił. A do zegarka. Ile już mamy tych zegarków, części?
Nie mam pojęcia.
No kliknij. 4. Gdzieś jeden chyba ominęliśmy, coś czuję.
Jeden z tak.
No dobra. To wyjdź. U dołu, u dołu, u dołu. Nie no, tu. No dobra.
Nadal jej nie możemy dziabnąć. Dobra, to teraz może te, bo ringi.
Ale nie wyjdziemy stąd.
Dlaczego?
No bo nie możesz wyjść ze snu. Musisz skończyć sen, żeby użyć ringów.
O. Okej, no to co nam zostało? Tu klucz.
Nie mamy klucza. I tu jeszcze gdzieś są dwa oka, nie? A...
O.
Thanks for saving me.
O.
Now I've got to find Laura and get her to the attic to start the enlarging machine.
No dobra, on poleciał do Lory. A my szukamy oka i nosa. Tu jest. Weź tu podejdź. A możesz? Nie, nie możesz. A tam na tym też nie można przybliżyć.
Myślę, że musimy iść za nią.
Thank you. We'll never be able to do it without you. I found a part there in the cab of the truck. Take a look at it. Do you think it might be useful?
Taśma.
Miał znaleźć Lorę, ona była tam. Zamiast do niej iść, co za ćwok.
No ale on jest głupi. Taśmę i weź na trzonek, no nie. A na nią? Też nie.
A puzzle piece of the box.
Czy był jakiś box?
No idziemy, zobaczymy.
Znaczy jedyne, co mi się kojarzy, to ewentualnie tam, gdzie włóczkę znaleźliśmy, ale to był stolik. O, masz puzzle piece of the box.
Maska, to tego nam brakowało. A klucz?
Nie.
Nie.
Ale mamy to.
Sphere, okej, i kabel mamy. Tylko że, no właśnie.
Dobra.
Okej. Jeszcze light bulbs potrzebujemy jedno.
Chodźcie, panie.
No nie możesz, póki nie masz bulbsów wszystkich. No i tak by wychodziło z tego. Ale coś jeszcze mieliśmy. Jeszcze mieliśmy jakiś sznurek. No po lewej stronie. Po lewej stronie w inventory.
Mhm.
Treat. Skocz teraz do Laury.
Gdzie je? Aha.
Ale to bateria była. Albo jemu daj sznurek. Okej.
O, ma coś.
Ale podałaby to.
Bierz to!
A ty krzyczysz do tego mikrofonu?
Przepraszam. <laughs>
Przestery będą. Dobra. To jest part of the car. No to ten.
A, to jemu dajemy.
Tak. Nie, na tył straży. O, i wsadź. I użyj.
No, spryciarze.
Thank you. I couldn't have saved Laura without your help. Now we need to go up. We'll see you there.
No dobra, ale mamy pulpa ostatniego.
O.
Okej, to teraz możemy tam sobie działać.
Okej. Cały czas patrz, miał w kieszeni, zamiast dać.
Ale coś czuję, że nie znajdziemy wszystkich Eye of Beholder. No i zrób pentagram teraz. Znaczy pentagram, Gwiazdy Dawida. Ala Gwiazdy Dawida. Nie, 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 nie. Po tych musisz ciągnąć. Ten będzie w tym miejscu. To masz na 3. Czy 4 masz od tego? 4, więc on będzie tu co najmniej. Tu. Raz, dwa, trzy, cztery, tak. Tu masz 2, więc ten będzie tu. Tylko zabierz tego spod spodu, no. Zabierz go stąd. O.
Nie może być.
No tam też nie. On ma 3. To może być tu na przykład. Wtedy ten u góry niżej. A trzeba 4 symbole, 3 symbole ułożyć w ogóle.
Super.
Każdy będzie, wiesz, on... Ten, co ma 4, ten ma 3, więc on tam nie może być. Bo na co ci tu 3?
Ten ma 4.
No i on będzie tam, gdzie są 4 co najmniej.
Nie, tylko 4.
No. I ten też ma 4. Te będą obok siebie. Raz, dwa, tak. Tego zabierz. Stąd. Postaw tego. Tego przysuń. Okej. Teraz tak, ten ma 3. No. Do góry. Zabierz tego stąd. No. O, git malina. Na sam koniec, ok. I git. I teraz drugi znak. Drugi symbol. Potrzebujemy zacząć od takiego, który ma raz, dwa, trzy. Tu są 3, 3. Najwięcej są 3. Wszystkie, które mają 3, by dało radę obok siebie ułożyć najlepiej. 3, 3. Nie, no tu nie możesz mieć. Potrzebujesz tu 3. Dwa, te podwójne będą u góry. Wszystkie 3 po kolei będzie raz, dwa, trzy. Ułóż najpierw te podwójne. No nie, ten jest środkowy. Do góry. Ten. I teraz tak, zabierz te stąd. Kolejny będzie ten. Tego stąd zabierz, o. Nie. O, elegancko. No. No takie znośne. Teraz najwięcej ma... Dwa mają 4, ale nie stykają się ze sobą. Ten będzie na dole. No. Dobrze był. Dlaczego go przestawiasz? No. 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 O.
Otwieraj się!
Nie, powiększaj się.
A, powiększaj się!
I z 8 lat zrobiło się 16.
We're big again! Another nightmare is over.
Ciekawe, czy to jest ten, którego nam brakowało. Ale znowu nie wszystkie Eye of Beholder zdobyte.
Tak?
No.
No to czego nie mówisz?
Ja mówiłem. Dobra, przede wszystkim mamy... O nie. Czyli nie idą generalnie po kolei. No to dobrze wiedzieć.
Chyba nie.
No to dawaj. Wychodź. I tu. Tu i jeszcze dalej. No. O właśnie.
Ale tym chyba już później się zajmiemy.
Tak? W kolejnym odcinku? Dobrze, no to tą zagadką zajmiemy się w kolejnym odcinku, na który Was serdecznie zapraszamy. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A tymczasem życzymy Wam miłego dnia, miłego wieczora, do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!
Cześć.